Jedną taką mega, mega ciężką. Hop.
Nie dziwię jej się. <laughs>
Będzie chyba własnością <clears throat> Mściwoja Kieconia. Witajmy, witajmy <laughs> wszystkich. A czemu ciebie tak nie widać jakoś?
Jestem niewyraźny.
Mm. Pijemy sobie właśnie kawę. Mm. I stwierdziłam, że dzisiaj nagramy sobie takiego trochę nietypowego vloga.
Vloga.
A dlaczego nietypowego, to wam pokażę dlaczego. Bo tutaj jak będę coś gadać, to będę wrzucać takie wstawki różne z różnych dni, które ostatnio mieliśmy
Hello!
podczas naszego tego tygodnia. Boże, <laughs> usiadła na niego.
Pipa, powiedz, co będziemy robić? Kawki chcesz?
Dzisiaj znowu taka brzydka pogoda, pada cały czas. Mam nadzieję, że się wypada, bo chciałam z Incelą pójść na lążę. No więc najpierw, zanim pójdziemy do stajni, odpasać i tak dalej, to zajmiemy się odpakowaniem paczki. Dobra, słuchajcie, idę po nożyczki. Tu mamy jedną taką mega, mega ciężką. Słychać, jak tam się coś rusza. Tutaj już otworzyłam, bo chciałam zobaczyć jedną rzecz. Może być pipa. Jak myślisz? Co, chcesz otworzyć? Otwieraj. No, Pipa mi tutaj chce pomóc. To sobie otworzymy. O, dobra. Otworzyłam. I co my tu mamy? Ha! Kto się spodziewał? Pipka, zobacz. Chodź, zobacz. No chodź, zobacz. Co to jest? Nie, niedobre. <laughs> No a druga rzecz, słuchajcie, to jest, już otwieramy. Co my tutaj mamy? To mamy, patrzcie, co to jest? Ktoś się może domyślać, jeżeli są lizaki. To mamy też podstaweczkę.
Taką ładną różową. I wzięłam jeszcze dwie szczotki z Yorka, bo brakowało mi po prostu do dostawy Smart i stwierdziłam, że wezmę coś jeszcze takiego małego, żeby mi wysłali jako Smart. No i tutaj mamy taką podstawkę z Kerbla i to razem trafi pod wiatę. Jedna lizawka jest dla owiec, a druga jest dla koni. Będzie stała pod wiatą, bo wszystkie lizawki, które zawsze kupowałam... Chcesz coś zobaczyć? To one zawsze lądowały na ziemi, bo po prostu w pewnym momencie pękały i się urywały z linki i później leżały po prostu w, gdzieś tam w piasku. To ja się idę teraz ubrać i idę do koni. Ale jest brzydka pogoda. Wszyscy wstali? Już wszyscy źli? Tak? Wszyscy już coś chcą. Jak tylko wyjdziemy z domu. Pipka, chodź, auto przestawimy. Hop. Bo żeby nam tu nie przeszkadzało. Dobra, przestawimy sobie koniowoza, żeby nam nie przeszkadzał tutaj, bo on tyle miejsca zajmuje. No i standardowo zaczynamy dzień. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Idziemy Inceli otworzyć górę, żeby miała... No, jak tam, Incela? Powiedz, jak ty się czujesz. My pokażemy, jak ty się czujesz, nie? Oczy już lepiej. Jeszcze dzisiaj będziemy zaraz zakraplać. A Debora oczywiście zamiast stać pod wiatą, to stoi na deszczu. Jak taki, jak taki dekiel. Jesteś cała mokra. No i siano się kończy. Będziemy musieli jechać po nowe. Już tyle zostało z niego, z czterech balotów. Więc idę im teraz porozdawać, żeby się tak nie wściekały cały czas i zaraz do was wracam. Co tak patrzysz? Ty już tylko czekasz, aż coś powiem, nie? Chodzi za mną i patrzy. Dobra, wszyscy dostali siano. Idę teraz pozbierać pudełka. Wczoraj w ogóle te pudełka umyłam wszystkie, bo były tak już uświnione, że to jest koniec. Smajla zrobisz? Standardowo? Zrobisz? No ale nie będzie widać tak, ej. Zrób smajla. Zrób. No ale smajla zrób. A gdzie? Żarcie ważniejsze, nie? Halo, smajla chciałam zrobić, zrobiłam. Smajla! Jezus, tam jest pieseł. <laughs> Ty byś tu już wszystkich poustawiała zaraz, nie? Jak tylko bym cię tu wpuściła. Jest pasterski pomocnik. Pomocnik pasterza. Pomocnik pasterza. Mm. A tu mamy pudełeczka pozbierane. Jeszcze gdzieś chyba musi być jedno od Inceli. Czekaj, Incela, masz tam pudełko? Pokaż. A jest tam pudełeczko. O, ty tak nie brudzisz chociaż tych pudełek. No i kochani, ostatnio padło pytanie w komentarzu, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. E, czy da się naprawić nogi Debory? Więc ja wam powiem tak, że Debora wygląda w tej chwili tak o. Jest mokra, no bo ona po prostu wyłazi na deszcz i tam stoi koło Gracji. Także się zastanawiamy, czy jej tej Gracji tutaj nie, nie dać jakby. Ale muszę to jeszcze przemyśleć, bo Gracja je bardzo dużo słomy. Ona po prostu wciąga wszystko pod siebie i się trochę obawiam, że jak jej tą słomę zabiorę, żeby czasem nie, e, no nie miała jakichś problemów potem. Bo jak już wiecie, no to słoma to jest pasza też objętościowa, konie ją bardzo chętnie jedzą, szczególnie tą, co mamy, czyli jęczmienną. I ona po prostu wciąga ją, musi mieć codziennie dościelane. E, wszystkie mają zresztą, no ale ona to już w ogóle. Zastanawiam, jak wam tą Deborę tutaj pokazać, bo ona teraz, widzicie, ona teraz stoi jakby na górce, bo tam sobie, tam w tamtym miejscu sobie wydrapała, jak je yy, z pudełka paszę, no to tam sobie wydrapała i ona po prostu stoi tak krzywo teraz yy, całkowicie, a nie chcę jej od siana zabierać. Widzicie, to jest taka małpa, ona, ona chce kopać psa. Muszę uważać, żebym nie ten, żebym czasem nie dostała, bo ona bardzo nie lubi psów. Ja nigdy Pipce nie pozwalam, żeby tutaj się koło niej gdzieś kręciła, żeby nie zarobiła od niej strzała. Żaden z naszych koni tak nie robi, tylko ten niedźwiedź. Bo to nie jest koń, tylko to jest niedźwiedź i może dlatego tak robi. A patrzcie, teraz lepiej stanęła, jakby trochę równiej, także te nogi są, są lepsze. Ona cały czas dostawała selen i witaminę E, także ona już jakby te nogi ma takie, że myślę, że jej nie przeszkadzają jakby. No przede wszystkim, o teraz widać jakby trochę tą postawę podsiebną.
No ale tego już chyba się za wiele nie zmieni. Nie, Debora? Także generalnie powiem tak, że zobaczymy na przyszły rok, co będzie. Czy ona w ogóle będzie... Musimy ją ocenić z doktorem, czy ona będzie mo- mogła zostać w ogóle zajeżdżona. No wiem, że ty chcesz to siano, ale no, bo mi psa zabijesz. Idź sobie. Pipa, idź dalej. Idziemy po paszę. Paszę teraz przyniesiemy. Hmm? O Jezus Maria, klamerki. Więc ogólnie pokażę wam za chwilę, co tak robiliśmy, bo żeby nie było, że tak cały czas coś tylko opowiadam, to zrobimy tak, że po prostu będę wam pokazywała takie urywki, co nagrywaliśmy w poprzednich dniach.
Incelka teraz oczy zakroplimy,
Chodź, zakroplimy najpierw.
bo jej się robią tak zwane śpiochy.
No właśnie.
Takie, wiecie o co chodzi.
Miała tu te kanaliki przepłukane, ale jeszcze jej płaczą te oczy.
Wiem, to...
Dobra, mamy genta. Pierwsze kropelki.
No strasznie tego nie lubi. Nie dziwię jej się.
Nie lubię. O, pa. Jedna. I to druga.
Ale pogoda jest dzisiaj jesienna.
O jest. Ej, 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 daj, daj oko. No daj to oko.
W ogóle nie czuć, że idą święta, słuchajcie.
Mhm. No ja jeszcze zupełnie nie czuję tego klimatu.
Jak jest taka pogoda, to,
Jakoś, no...
to nie czuć tej magii świąt. Dlatego nie nagrywamy castmasów.
<laughs> Vlogmasów.
<laughs> Vlogmasów.
O.
Przepraszam.
<laughs> Bo my słuchamy castmasu takiej fajnej pani, która nagrywa kryminalne podcasty i ona ma taki castmas. O. Ej, nie wiem, czy trafiłam, czy nie.
Nie, chyba.
No Incela, daj mi to oko. Jezu, bo ci włożę palec i tyle z tego będzie. No, daj mi to. Czekaj, muszę sobie ją chwycić tak, o tu.
No nie zamykaj.
O, dobra. I jeszcze jedne. Tu mamy, tu jest to jest to, dobra. I zobaczymy, czy to przyniesie rezultaty, a jak nie, to znowu będziemy myśleć. Ej, ej, ej. Mm. Jest. Jedno i drugie. O. Dobrze. Mamy trzy rodzaje kropelek i idę po paszę.
<laughs> Owce się nie mogą doczekać.
Mm, jedzonko, jedzonko tutaj, mm, jakie dobre. Owsik tutaj mam i owsik dla owiecek, owiecki, owiecki na te. <laughs>
One w ogóle nie pozwalają nam wyjść.
No właśnie.
Patrzcie, jak się drzwi otworzy, to one od razu wbiegają. No, śmieszne są.
Dobra. I miejscami się zamieniają, bo Gustawa jest cały czas przydusza do ściany, żeby, żeby miała jak najwięcej żarcia. No.
Chcecie więcej przygód z owcami, to piszcie w komentarzu. <laughs>
No więc wam poopowiadam, co robiliśmy w zasadzie, bo e, tak naprawdę to mieliśmy trochę, trochę rzeczy różnych. Więc ogólnie Incela miała to ostrzykiwanie w sobotę, a w niedzielę już wyszliśmy na pierwszą lonżę i... Dobra, nagrywam sobie taki kawałek na później, na kolejny film. Właśnie wyszłyśmy teraz e, na lonżę taką rozruchową. To jest e, pierwszy, kochani, stęp po wyjściu e, na lonżę. W międzyczasie mieliśmy transport takiego haflingerka, który jechał też do naszego doktora i jechał e, chyba na jakieś ostrzykiwanie ścięgna. Byliśmy też w Krajkowie i było mega klimatycznie, bo zobaczcie, jak fajnie to wyglądało. Tyle mgły, po prostu nic nie było widać. I też się w ogóle zdarzyła ciekawa rzecz, bo byliśmy na trasie takiej dłuższej. Byliśmy w województwie dolnośląskim i okazało się, kochani, że przejeżdżaliśmy obok stajni Sonikoholiczki. Tylko że akurat jej nie było, bo miała wolny dzień od koni. <laughs> I mogliśmy zrobić tylko tak. W drodze w ogóle mega fajne rzeczy widzieliśmy, między innymi w Lubinie właśnie takiego <laughs> fajnego to diplodok to jest? Albo ktoś mnie poprawi. I wieźliśmy wtedy tą długą trasę takiego konika, który jechał pierwszy raz w życiu w koniowozie, taką dosyć długą trasę. To była taka półtora roczna kobyłka od takiej naszej klientki, której, która jest w zasadzie też już znajomą. I tego samego wieczoru, jak z tej trasy wracaliśmy, to zobaczcie, co nam się przydarzyło w ogóle. No, znaleźliśmy koło Dino, bo byliśmy na chwilę w sklepie w Dino, e, znaleźliśmy bordera, który się po prostu błąkał gdzieś przy, przy sklepie. Ale na szczęście wszystko się dobrze skończyło. Okazało się, że to był pies, który był właśnie z okolicy i z policją <laughs> interweniowaliśmy w jego sprawie, żeby się dowiedzieć, gdzie on mieszka. No i trafił z powrotem do właściciela. No i mieliśmy też mega nieprzyjemną sytuację z transportem, że po prostu zostaliśmy jakby mm, Nie tyle co oszukani, tylko po prostu straciliśmy wuchtę czasu na transport, na którym praktycznie nie zarobiliśmy nic, bo e, no, klient okazał <laughs> się trochę jakby niepoważny.
Przyjechaliśmy do stajni i nie wiemy, jakiego konia mamy zabrać do transportu. Tak to z ludźmi jest właśnie.
A we wtorek, czyli dwa dni temu, przewoziliśmy takiego fajnego ogierka dwuletniego, który będzie chyba własnością <clears throat> Mściwoja Kieconia. Tak mi się wydaje. No i dochodzimy już do wczoraj, gdzie Incela pokazała, że chyba już jest coraz <laughs> lepiej.
Uwaga, Incela, trzeci dzień po ostrzykaniu. Właśnie mi się prawie trzy razy wyrwała. Wali ją normalnie. Ej, stępuj! Nie kusem, stępem! Stępem, nie kusem!
Po prostu szalała tak, że nie mogłam jej utrzymać. Nagrałam tylko takie momenty, które właśnie były już potem, jak się zaczęła uspokajać. Wczoraj też mieliśmy dzień <clears throat> gospodarczy w stajni, także sprzątaliśmy całą stajnię i ogólnie przy koniach dużo porobiliśmy właśnie takich technicznych rzeczy, czyli wszystkie boksy i tak dalej.
Halo, otwórzcie mi furtkę. Nic nie mam. No i co jeszcze zrobisz?
<laughs> Mira wczoraj też zaliczyła takiego epic faila tak zwanego. <laughs> Także wczoraj miała mega dużo energii. No i dzisiaj mamy czwartek. Tak, czwartek. No i dzisiaj to już wiecie. I dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy się wybieracie na kawaliadę w Poznaniu. Bo my chyba będziemy, przynajmniej wybieramy się w sobotę i wybieramy się na stoiska, zobaczyć, co tam ciekawego będzie do kupienia i tak dalej. Może się uda nam z wami trochę spotkać, zobaczymy. W każdym razie musimy wiedzieć, czy ktoś będzie, czy nie. A i jeszcze chciałabym wiedzieć, dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy taki format filmów Wam się podoba, że wstawiam takie różne dodatki tutaj w wideo i tak dalej, co robiliśmy albo gdzie byliśmy, no to możemy Wam pokazywać częściej takie rzeczy, bo w zasadzie mam tego <laughs> bardzo dużo w zanadrzu, także jeżeli chcecie, to Wam czasami tak poopowiadam, tylko muszę wiedzieć, czy Wam się to podoba, no bo tak to, no, no po prostu dajcie koniecznie znać. No i tyle. W sumie widzimy się w kolejnym filmie, także łapka w górę, żeby być na bieżąco, to subskrybujcie kanał. Pa!